Jakie macie państwo, drodzy, po kolei, zaczynając od tego łysego, co tam drewno już teguje go?
Łysego?
No, tamten półłysy za kolami.
Gdzie to jest łysy?
To jakie państwo macie plany na dzień dzisiejszy bądź wieczór dzisiejszy?
Czekam na dostawę.
Czekam na rannych.
O, umieram.
O.
O.
<laughs> Żartowałem.
A to panienka miała się uczyć, no to jak chętnie odstąpię.
Ha? A teraz jest moja kolej, ja nie
Nie wiem, czy jest
Nie no.
mam planów jakby co.
Oczywiście asystuję.
Wystarczy dmuchnąć i tyle będzie.
To się też nie
Ja związuję lewą rękę, panienka drugą.
Ej, bo one sobie wyobrażają.
O.
Nie wytrzymał ciężaru, no.
O nie.
O rany boskie.
Tak zwany jednoszczał.
Panie burmistrzu, czego pan tutaj dokonał?
Burmistrz ma ciężką rękę, no.
Mam pomysł.
Proszę pana, halo.
To była chyba drgawka pośmiertna.
Może któremuś z panów chce się może przypadkiem siku?
O.
Wydaje mi się, że się wtedy szybko obudzi.
O nie, o nie.
święty.
Już się napić z tego wszystkiego.
Słyszałam, że waterboarding is not a crime, więc...
No. Oj, tutaj to już niestety trup.
Mi tutaj się te takie uniesienia.
No to co,
Panienko, akt zgonu trzeba wypisać.
No to co, na wóz i wywozimy, tylko nie wiem jak
Ale najpierw rozebrać, bo szkoda takich ubrań.
Ale on tak dziwnie drga momentami, tak się podnosi.
Mhm.
Nie wiem.
Drgawki, to są te drgawki pośmiertne, wie pan.
Tak? A ja myślałem, że skoki insulinowe.
Tak, jest coś takiego.
Panienko, panienko.
A teraz chyba jakieś gazy z niego uszły, słyszałam.
Przytomny jest, pokilgotać go trzeba.
Może on pęka. Może był pusty w środku.
Ale nie, to...
Nie no, jak się wbije nóż, to wypuści powietrze.
A wydaje mi się, że można spuścić krew, bo będzie lżejszy.
Poważnie już się dzieje w takim razie.
Jak go wsadzimy do ognia, to będzie skwirtał.
To jak?
O nie!
O rany.
Wydaje mi się, że nie możemy się zbliżać, ponieważ to już
Niech
Zaraz
Niech leży do jutra.
Mi się wydaje, że nie możemy się zbliżać, bo to już dla nas zagrożenie życia.
Och, tak faktycznie.
To będzie tak jak z tymi wielkimi rybami, co potem pękają.
Tak, jakby wyrzucone zostaną na plażę wieloryby potem wybuchają, bo się psują od środka. To z nim będzie tak samo. To trzeba helikopter ewakuować.
Podobny do wieloryba.
Jest cholera jasna, że mnie pani oblewa!
Tragedia.
Czuję się mokry!
No i wieloryb puszczony do wody ożył.
Co to się wydarzyło? Co to tak cholera tyle osób się patrzy?
O rany, to pan żyje! Ja chciałam pana obmyć przed sekcją zwłok.
Co? Jaką sekcją?
Dokładnie.
Już krew miałyśmy spuszczać.
Tak miało być.
Co? Jaką?
Gazy się już same zaczęły spuszczać, panie.
Co? Panienko, co chce pani ze mnie spuszczać? To nie mam czasu, kurwa!
O, idę pomóc obywatelowi
Poważnie, poważnie.
za urzędem. Chyba nie dostał, chyba usłyszał, że ma za duże długi i zemdlał.
<laughs> Pan wybaczy.
Z nami koniec, ten związek legnął w gruzach.
Nie, dlaczego? Tak się starałam.
Bo jestem rudziejszy od pani.
No to prawda.
No właśnie.
Separacja w takim bądź układzie.
Dobra.
Nieprawda, nawet na separacji się nie zgadzam.
O nie, stoję po stronie Rudego.
Koniec tego związku.
Którego?
O, choć jedna osoba z...
Jakie przykre.
A kurwa, nie po tej kiepska ta strona. Czemu ja stoję sam, nikt koło mnie? Nie wiem,
Myślę, że to przez te gazy.
ktoś się zesrał, poszedł dalej, czy co?
Aha.
Nie mam zielonego pojęcia, ale mogę domniemywać.
Czyli Rudy znowu tutaj w Blackwater zmieni się linia powietrza. Ty.
Pozbywam się zagrożenia.
Chyba właśnie je pan tworzy. <laughs>